Hej! Dzisiaj mam dla Was zdrapkę, która kilka dni temu miała swoją premierę. Ja dzisiaj mam tą premierę na moim kanale. Jest to zdrapka pełny portfel. No jest to zdrapka z rzędu tych za 30 zł, więc z jednej strony nie chciałam jej kupować, no ale zaciekawił mnie jej wygląd. Tutaj mamy otwarcie zdrapki, wystarczy ją tutaj podważyć, ale pokażę Wam jeszcze stopnie wygranych. No dalej. Ok. Najniższy stopień to oczywiście 30 zł, potem 60, 100, 150, 200, 500, 5000, 50 tysięcy i 2 miliony, z czego 2 miliony znajdują się w dwóch zdrapeczkach. Tutaj macie całkowity opis zdrapki. No i nic, zaczynam ją otwierać. Które będę ją pewnie drapać na raty, ponieważ trochę <laughs> jest ona duża. Jeszcze jak ją się rozłoży, to pewnie trochę miejsca zajmie. No ale tutaj zaraz Wam pokażę. Tutaj otwieram zdrapeczkę. No dobra. I będziemy drapać. Tutaj mamy wygrywające liczby i Twoje liczby. Tutaj znajdź dwa identyczne symbole w danej parze i wygraj kwotę przypisaną do tej pary. A tutaj znajdź trzy takie same kwoty i wygraj tę kwotę. Więc zaczynamy od wygrywających liczb i Twoich liczb. I drapiemy 28, 2. Aha, jeszcze jest, że jak się znajdzie koronę, to się wygrywa przypisaną do niej kwotę, więc fajnie. 28, 2, 20 i 33. A wygrywające oczywiście 34, 10, 21, 26, 8, 19, 5, 23, 15, 25, 13, 7, 29, 18, 27, 12. O, super, jest i korona, więc już coś jest wygrane. Bardzo się z tego powodu cieszę. Jest 1, 24 i 9. Więc tutaj mamy na razie koronę. Zobaczymy, co tutaj.
Jest klucz i banknot, moneta, banknot, pierścionek, diament, sztabka, koniczynka, koniczynka, moneta, klucz i pierścień, walizka i diament, no i sztabka i klucz. Więc tutaj nic. No i tutaj trzeba znaleźć trzy takie same kwoty i wygrać tę kwotę. Więc lecimy 500, no następne 500, tutaj już jest 50, nie, 60 chyba, 60, 100, 100, 200, 30, 5000, wow, 2 miliony, trzy takie same, a już mi się ciepło zrobiło, 50 tysięcy, no i 5000, czyli tutaj nic. No i zobaczymy, co kryje się pod koroną. Oczywiście 30 zł, czyli jest chociaż zwrocik. Z jednej strony się cieszę, z drugiej strony oczywiście wiadomo, że mogłoby być trochę lepiej. No ale dobrze, że nie jest pustak. Przy takiej zdrapce za 30 zł trafić pustaka to jest trochę ból, no ale udało się chociaż wyrwać tutaj zwrot. No i nic, tak wygląda premiera. Na szczęście się coś udało, więc nie jest źle. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmików. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i do zobaczenia przy następnych filmikach.